Cześć! Ponieważ zbliżają się święta, przygotowałam dla Was iście wigilijną potrawę, jaką jest wigilijny barszcz. Zaczynamy od zagotowania w rondelku 700 ml wody. Do tego dajemy kostkę bulionu grzybowego. Jeżeli nie chcecie dodawać bulionu grzybowego, to możecie dać 4-5 namoczonych, suszonych grzybów i je wygotować, następnie wyjąć je z tego wywaru. Do tego wywaru będziemy potrzebowali także włoszczyzny. Oczywiście całą umyłam, obrałam i pokroiłam, ale tylko na połówki większe części, które nie zmieszczą mi się do rondelka, ponieważ też będziemy je wyjmować. Obrałam, umyłam i starłam na dużych oczkach buraki, 900 gram buraków. Przekładam je do garnka. Zalewam to wszystko litrem wody. Delikatnie zamieszam całość. Do smaku przyprawię szczyptą soli. Zamieszam ponownie wszystko i zagotuję. Od momentu wrzenia trzymam to na ogniu przez jeszcze 10 minut, ale zmniejszając go nieco, żeby mi nie zaczęło wszystko się przegotowywać i kipić. Teraz bardzo ważna sprawa, przez sitko przelewamy wywar z buraków do osobnego naczynia, najlepiej garnka, ponieważ będziecie to na pewno nieraz podgrzewać. Teraz zbieram z tego wywaru z buraków tą całą szumowinę, która powstała na wierzchu. Do tego przelewam również sok z jednej cytryny. Na początku przelewam z połowy, kosztuję, jeżeli jest to już dla Was odpowiednia kwasowość, no to pozostawcie to w ten sposób. Jeżeli jeszcze chcecie, aby było bardziej kwaśne, to możecie dodać tą drugą połówkę. Przelewam do tego oczywiście również bulion, który wcześniej przygotowałam, który również przelewam przez sito, aby nic mi do naszego barszczu nie wpadło. Ponownie kosztuję, bo on nieco złagodzi smak tej cytryny, więc teraz możecie zadecydować, czy dodajecie jej jeszcze troszeczkę więcej. Dodaję do tego łyżeczkę cukru, aby nieco zmiękczyć ten kwaskowaty smak. Oczywiście szczypta pieprzu. No i teraz pozostaje nam doprawienie barszczu solą i pieprzem wedle uznania. I to już jest naprawdę koniec. Barszcz jest gotowy. Jest naprawdę smaczny. Możecie go podawać oczywiście z uszkami, z ziemniakami, jak kto lubi. Nalewamy go do miseczek, serwujemy i się zachwycamy cudownym barszczem wigilijnym. Po więcej przepisów zapraszamy na www.jedzonko.blogspot.com. Życzymy smacznego. Zapraszamy również do polubienia nas na Facebooku, a także do subskrypcji naszego kanału YouTube. Pozdrawiamy!